Dlaczego ta osoba, o której myślisz, w taki sposób postąpiła w stosunku do ciebie, do sytuacji? Dlaczego to się zadziało? Jak na to odpowiada energia? A więc mm, dlatego, że ta osoba ma skłonności do izolowania się, ma skłonności do uciekania. Najlepiej czuje się w swoim towarzystwie, gdzie wtedy, kiedy jest w izolacji, nikt jej nie ocenia. Ta osoba wtedy nie musi się z nikim porównywać, bo może gdzieś cierpi na kompleks traum z przeszłości i kontakt z innymi ludźmi powoduje, że ona czuje się gorsza. Ale ta osoba też ma taki charakter pustelnika. Kogoś, kto może właśnie bardzo potrzebuje ciszy i spokoju do magicznej modlitwy. Czymkolwiek by ta magiczna modlitwa nie była. Ale mam takie poczucie, że w tej osobie się coś przemienia, że ona niespodziewanie zawita do Twojej przestrzeni albo będzie pragnęła dowiedzieć się czegoś więcej o Tobie, o Twojej sytuacji. A czego Ciebie to ma nauczyć? Ma nauczyć Ciebie słuchania, słuchania innych. Ma nauczyć Ciebie intencji, budowania właściwych intencji. I wszystko to pokazuje się w przestrzeni, w energii, jako wielka nauka dla Ciebie. Dla Ciebie, ale i też dla tej istoty. Na co warto zwrócić uwagę? Że w tej sytuacji zajdą nieodwracalne zmiany i nie będą one gorsze. One po prostu zdarzyć się muszą. Bo ktoś ma tutaj wielkie i duże marzenia. W tym wszystkim jest duch miejsca, który się opiekuje.